Cześć, witam Cię serdecznie na kanale Słodka Oliwka. Zapraszam Cię dzisiaj do wspólnego przygotowania czterech posiłków ze mną. To będzie takie coś w stylu what I eat in a day. Dla zaznaczenia jestem na redukcji aktualnie, więc wszystko będzie miało około 1600 kalorii. Całą listę składników, które potrzebowałam, znajdziecie na dole w opisie. Dzień swój zaczęłam od spożycia błonnika rozpuszczalnego w wodzie. Dodatkowo mamy sałatkę z To Good To Go. Sałatka jest przygotowana przez Salad Story. Nie wiem do końca, co to jest, bo korzystałam z aplikacji To Good To Go, ale mniej więcej kalorie sobie obliczę i wszystko będziecie mieć na dole w opisie. Kanapeczki z awokado i z jajkiem. Jajko już mi się ostudziło, także zaraz razem przygotujemy je.
Na kanapkach mamy już awokado, więc teraz trochę soku z cytryny. Mam jedno jajko, które dam na dwie większe części tych kanapek. Całość dosalam. Tak oto prezentuje się całe śniadanie, także ja zabieram się do jedzenia. Kolejny posiłek to zupa pomidorowa z makaronem, a do tego na deser ciasto będzie. Na kolację będzie ciasto owsiane z wiśniami, dodatkowo zrobię do tego jogurt białkowy, ale najpierw ciasto jeszcze podgrzeję w mikrofali. Ciasto już podgrzane, jako dodatek dodam danio białkowe. I gotowe. Niam, niam.
Na kolację mamy danie na wynos z To Good To Go. To jest sajgonka z sosem słodko-kwaśnym i z jakąś surówką. Chyba też z sosem słodko-kwaśnym, nie jestem pewna. Także tak to wygląda. Albo jeszcze się zastanawiam, bo może zjem takie ciastko, taki pierożek. On jest z sosem słodkiej chili, także brzmi apetycznie. Do tego zjem jeszcze oczywiście lody proteinowe Salted Caramel z Lidla, bo są świetne, mają mało kalorii. No i co? To tyle. Także mam nadzieję, że podobał Wam się ten dzień. Makro i listę wszystkich rzeczy, które dzisiaj jadłam, zostawiłam Wam na dole w opisie i zapraszam do kolejnego odcinka, do kolejnego przepisu, do kolejnego filmiku. Cześć!